Dzisiaj w Ewangelii słyszymy fragment, który jest sercem Kazania na górze. Kiedy się czyta ten tekst głęboko, to widać, że w zasadzie wszystkie elementy tego tych rozdziałów 5 do 7 Ewangelii według świętego Mateusza, że one prowadzą do tej modlitwy, modlitwy Ojcze nasz modlitwy, która, która jakby streszcza całe to kazanie i streszcza całe życie chrześcijańskie. I w tej modlitwie wszystko jest ważne. Ważne jest, że zwracamy się ku, do Ojca, ku Ojcu. Zwracamy się do Ojca naszego, czyli zwracamy się we wspólnocie. Zwracamy się do Tego, który jest w niebie, to znaczy tego, który jest, mieszka w tej przestrzeni, w tym kraju, w tym miejscu, które jest celem naszej pielgrzymki. Zwracamy się, kiedy już odkrywamy to, że, że, że On jest celem, do którego zbierzamy, to prosimy o to, żeby jego królestwo przyszło, ponieważ my sami tam nie jesteśmy w stanie dojść o własnych siłach. Więc mówimy, przyjdź, królestwo Twoje. A potem się rodzi z tego postawa synowska, który mówi, bądź wola Twoja, to, co było właściwe. Dla Jezusa. Bądź w jako w niebie, tak i na ziemi. I potem prosimy o chleb, który jest potrzebny nam w pielgrzymce do Ojca i prosimy o to, żeby Pan Bóg pomagał nam kochać naszych bliskich, wybaczać im i żeby strzegł nas od tego, co nam zagraża w tej pielgrzymce. Cała modlitwa Ojcze Nasz jest tak naprawdę właśnie streszczeniem tego, co prowadzi nas do spotkania z Ojcem tego, co jest treścią kazania na górze.